Widzowie, siema za hałasy, ale no jesteśmy chyba z Bielawy, nie pamiętam, Z D I W, coś tam, nie pamiętam jak ta gra się, jak ta gra, na pewno coś, Z D I Bielawy, ale nie pamiętam co było za D, za D, za Z D I, a potem było na pewno Bielawy. No i ona ma mało popularności, ma tylko jedną linię, czyli trzynaście, Bielawy, Bielawy Fabryczna się przejedziemy. Z baza Z D... A, y, Z, ta gra miała tytuł Z D I T M Bielawy. I przejdziemy się z, ba, z bazy Z D I T M Kujawska do Bielawy Fabryczna. Czekajcie, szybki łyczek Liptona. Lecimy dalej. No i lecimy dalej. Dobra, lecimy dalej. Napiłem się już. Sorry za hałasy i może mnie być nie słychać, ale po prostu no, jestem u gości, ale mimo wszystko nagrywam dla was odcinek, więc sorry za hałasy. Wiecie co? Poczekajcie chwilę, muszę coś zobaczyć, widzowie, wiecie? Chwileczkę mi dajcie, minutkę. Dobra, jestem, widzowie. Sorry za ogromne hałasy. Dobra, jedziemy. Już wracamy do gry. Ja tylko wszystko poustawiam. Dobra. Już jedziemy, widzowie. Kościelna w ogóle to jest przystanek. Ja nie znam zbytnio tej gry, więc no. No dobra, skręcamy. Wawlowa. I na cel pięćdziesiąt subów, na pięćdziesiąt pięć subów będzie druga piosenka i live. A piosenkę Czarny Dym możecie już zobaczyć na kanale. Przed chwilą wbiła, więc no. Czy nie przed chwilą, może tak z godzinkę temu, trzydzieści minut temu. Ośrodek zdrowia na żądanie. Czemu akurat ośrodek zdrowia na żądanie? Ośrodek zdrowia według mnie powinien być zwykły.
Rondo imienia Dywizjonów trzysta trzy. To powinien być na żądanie według mnie, a ośrodek zdrowia powinien być normalny. To ośrodek zdrowia. Oż, kurde. Się zblokowałem. Dobra, już wjeżdżamy na trasę znowu. Dobra, jedziemy widzowie do dwudziestu. Ile tu jest tych kurde skręcaczy? O Boże. Nad rzeczką. O, tam jest już chyba koniec trasy za chwilę. Dobra, ja się tutaj nie zatrzymuję, bo mi się nie chce. Market... Tak, już będzie koniec trasy. Już będzie koniec trasy, widzowie. Fabryczna bardzo... Dobra. I zajeżdżamy. Bielawy Fabryczna. Przejdziemy się jeszcze z powrotem. I wtedy zakończymy odcineczek. Tylko teraz już nie będę na żadnym przystanku zatrzymywał. Bo mam mało baterii, poniżej dwudziestu widzowie, więc teraz na żadnym oprócz pętli nie, oprócz pętli nie będę się zatrzymywał. Jedziemy. I sorry jeszcze raz za hałasy ogromne. I może być mnie nie słychać. Ale staram się mówić głośno do was. No kurde. Dobra. Dywizjonów trzysta trzy. Dobra, jedziemy. Cały czas prościutko. Tu oczywiście na żądanie. Znaczy ja teraz wszystkie robię na żądanie, bo mam mało baterii. Więc no. Oczywiście jakby ktoś stał, by mi pomachał albo podskoczył. Pomachałby mi emotką albo podskoczył, no to oczywiście bym się zatrzymał. Baza Z D I mi Kujawska. Dobra, jedziemy. Zachęcam do zostawienia suba oraz łapki w górę.
Dobra, takim akcentem ja sobie tu wjadę, jak mi pozwolicie. O, dobra. I tym samym akcentem kończymy odcinek. Do zobaczenia. Nara, do następnego.